Panie, kto będzie przebywać w namiocie Twoim, kto zamieszka na Twojej świętej górze? Ten, kto żyje nienagannie i pełni to, co prawe, i mówi prawdę w swoim języku. Nie obmawia językiem swoim, nie czyni zła bliźniemu swemu, nie znieważa sąsiada swego. Sam czuje się wzgardzony i niegodny, a czci tych, którzy boją się Pana. Choćby złożył przysięgę na własną szkodę, nie zmieni jej. Pieniędzy swoich nie pożycza na lichwę i nie daje się przekupić przeciwko niewinnemu. Kto tak czyni, nie zachwieje się nigdy. Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. To był psalm piętnasty i psalm taki bardzo ciekawy, bo psalm, który w jakiś sposób no, z jednej strony pokazuje bardzo dobrą rzecz, znaczy pokazuje to, że mamy być ludźmi uczciwymi, mamy być ludźmi, którzy nie krzywdzą, mamy być ludźmi, którzy błogosławią innych, którzy są transparentni, którzy nie knują nic w swoim sercu, którzy mówią prawdę w swoim sercu, którzy nie obmawiają, nie znieważają, mają szacunek do innych ludzi. Czyli takie, można powiedzieć, kwintesencja prawa w jakimś sensie. I w tym sensie myślę, że to jest bardzo pożyteczny psalm i dobry i właściwy. Natomiast tu się pojawia taka, taka, taki, taki wątek właśnie nieoczywisty. Mianowicie cały psalm się zaczyna od pytania, kto przebywać będzie w twoim namiocie, kto zamieszka na twojej świętej górze. I to nie jest po prostu pytanie, kto podoba się tobie, albo kto, kto realizuje twoje prawo. No to, bo, bo wtedy to wszystko byłoby jasne. No, no taki człowiek właśnie to robi. Okej, fajnie, dziękuję. Wiem, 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 co jest cenne, wiem, czego się trzymać w życiu. Natomiast to pytanie na początku, kto przebywać będzie w twoim namiocie, kto zamieszka na twojej górze świętej, to jest takie trochę pytanie trudne, w tym sensie, że jakby ono pyta, Dawid pyta, bo to Dawidowy psalm, pyta o to, kto jakby będzie, kto może żyć z Bogiem, kto może żyć z Bogiem, kto przebywać może w twoim namiocie, namiocie spotkania, albo wejdzie na twoją górę. Tak? Góry biblijne to są te miejsca pomiędzy niebem a, a, a ziemią, czyli to jest też miejsce spotkania. Chociażby Eliasz poszedł na górę Horeb, tak? I tam Bóg do niego przemawiał. Więc, więc jedno i drugie jakby jest tym samym. Znaczy, kto, kto, kto żyje z tobą, Boże? No i, i, i tu się pojawia pewna dwuznaczność, bo ten sam Dawid później w pięćdziesiątym psalmie no powie coś innego. Znaczy nie powie nic innego w tym sensie, że znaczy też nie, trochę, trochę powie coś innego, bo powie: znam występki moje, grzech mój zawsze jest przede mną, przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem, uczyniłem to, co złe w Twoich oczach, urodziłem się w przewinieniu, w grzechu mnie poczęła moja matka. I tak naprawdę yy, zupełnie inne, inne przesłanie jego jest w dziewiątym wersecie: pokroć, pokrop mnie hizopem, a będę oczyszczony, obmyj mnie, a ponad śnieg bielszy się stanę. Czyli zwróćcie uwagę, że w pięćdziesiątym pierwszym psalmie, to zresztą jest psalm, który jakby yy, no, on napisał po, po serii grzechów, możemy powiedzieć, związanych z Batszebą, czyli po pierwsze, że wziął sobie mężatkę i z nią współżył, po drugie zabił jego męża, jej męża. Zamordował, można by powiedzieć, rozmyślnie. Yy... To są dwa różne psalmy. To są dwa różne psalmy i można by zadać pytanie, Dawidzie, który psalm jest prawdą? Który psalm jest prawdą? Czy piętnasty psalm jest prawdą? Że trzeba sobie zasłużyć na to, że trzeba być na, na pewnym poziomie duchowym, żeby, żeby, żeby spotkać Boga? Czy twoja nadzieja z psalmu pięćdziesiątego pierwszego, że jednak jest przebaczenie dla grzesznika? I, i zwróćcie uwagę, że, że jakby on tutaj w żaden sposób w tym pięćdziesiątym pierwszym psalmie nie... Znaczy on woła o to, on woła o to, żeby być blisko z, z Bogiem, natomiast on w żaden sposób nie... On ma tą nadzieję. No, pomimo, że na pewno nie jest człowiekiem, który żyje nienagannie i pełni to, co prawe. I, i tu kilka myśli, myślę, że warto jakby wskazać. Po pierwsze, że są psalmy na różne etapy naszego życia. I, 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 i żaden psalm nie wyczerpuje w pełni doświadczenia łaski. Myślę sobie, że to jest czymś bardzo ważnym, żeby jakby nie, nie absolutyzować psalmów, tak? To znaczy w tym sensie, że no, psalm pięćdziesiąty pierwszy jakbyśmy zabsolutyzowali i powiedzieli, że tylko i wyłącznie jesteśmy grzesznikami i tylko i wyłącznie doświadczamy przebaczenia i to jest cała nasza nadzieja. No nie do końca, bo jednak kiedy Duch Święty działa w naszym życiu, to możemy też się cieszyć z tego, tak jak w psalmie piętnastym, że coś nam wychodzi. Że generalnie czujemy jakby pewną bliskość z Bogiem, że, że to życie nasze jakoś odzwierciedla Boży charakter i, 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 i to jest dobre, to jest coś, co, co daje nam radość, coś, coś, co jakby sprawia, że nasze serce, nie wiem, cieszy się po prostu, cieszy się tym, że coś nam wychodzi w życiu. Myślę sobie, że to jest czymś bardzo prawdziwym. To nie, jakby ten Psalm piętnasty nie jest nieprawdziwy. Psalm piętnasty nie, jakby nie jest psalmem, który jest nieużyteczny, tak? Albo użyteczny tylko w tym sensie, że dzięki Chrystusowi i przebaczeniu jednak jesteśmy sprawiedliwi. No czasami po prostu też czujemy się sprawiedliwi w tym sensie, że coś nam wyszło i dzięki Bogu za to, że nam coś wyszło. Natomiast z drugiej strony też nie może być tak, że w świetle psalmu piętnastego jakby odrzucamy psalm pięćdziesiąty pierwszy. No, no, bo, no bo tak nie jest, bo po prostu, bo po prostu ostatecznie, no trzeba to uczciwie przyznać, naszym, naszym największym, yy, największą nadzieją jest Boże przebaczenie, tak? Znaczy są takie sytuacje w naszym życiu, myślę, że nie raz i nie czterdzieści pięć, nie czterysta pięćdziesiąt, że, że po prostu liczymy na Boże zmiłowanie. Natomiast, yy, natomiast właśnie myśl taka główna, którą chciałbym zostawić, że, że w każdej chwili, niezależnie od tego, czy jesteś w psalmie piętnastym czy pięćdziesiątym pierwszym, skądinąd ciekawe jest to, że jeden pięć, a tu pięć jeden, to taka dosyć ciekawa też zależność, pewien kontrast. Yy, numeryczny też, nie tylko w treści. Yy, Ciekawe jest to, że niezależnie od tego, w którym z tych psalmów jesteś, zawsze jest czas na to, żeby być z Bogiem i zawsze jest czas na to, żeby być wdzięcznym i zawsze jest czas na to, żeby po prostu do Niego przychodzić i Mu dziękować. I, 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 i tym chciałbym się z Tobą dzisiaj podzielić. W jakimkolwiek etapie jesteś swojego życia, bądź wdzięczny. Idź dzisiaj do kościoła, podziękuj Bogu za to, że albo że jest przebaczenie, albo za to, że jest blisko Ciebie, że, że Ci wychodzi, że to uświęcenie działa, że, że sprawia Ci radość, że, że rzeczywiście możesz, możesz z wdzięcznością podziękować za, yy, za przemianę, jakie dokonuje w Twoim życiu. Bądź wdzięczny dziś. Panie, dziękujemy Ci za, za to, że zawsze możemy być Ci wdzięczni. Daj nam szukać Ciebie, zachowuj nas blisko siebie, wybacz nam nasze grzechy i, i zmieniaj nas, Panie, abyśmy podobali się Tobie i byśmy byli dla innych błogosławieństwem. Z Bogiem i do zobaczenia.